To była dosyć taka różnorodna grupa działań. Jedna to był inkubator wolontariatu. Od ośmiu lat prowadzimy własną akcję charytatywną na rzecz Domu Dziecka w Rudniku nad Sanem. Włączam się też we wszystkie inne akcje charytatywne, które są, ale to jest nasza własna akcja. Znaleźliśmy ten dom dziecka, organizujemy zbiórki, przekazujemy pieniądze, założyliśmy książeczkę oszczędnościową dla jednej z osób tam przebywających. I to jest właśnie, z tego jesteśmy bardzo dumni, bo dzieci się bardzo chętnie w to włączają. Więc takie jedno działanie to był ten inkubator wolontariatu. Oprócz tego dostaliśmy, zgłosiliśmy rodzaj takiej innowacji, która w tej chwili jest zgłoszona też do kuratorium jako innowacja programowa. Dzieci najmłodsze mają zajęcia komputerowo-ekologiczne i właśnie chodzi nam o to, żeby to, ten zrównoważony rozwój ekologiczny łączyć z najnowszymi osiągnięciami techniki, żeby dzieci zdawały sobie sprawę, no między innymi co się robi z sprzętem elektronicznym zużytym, jak się należy użytkować telefonów komórkowych, jak piękna jest przyroda i że ze wszystkiego trzeba i można i powinno się korzystać, ale w sposób właśnie rozważny. Oprócz tego zgłosiliśmy jeszcze rozwijanie talentów muzycznych. Zgłosiliśmy także nasze działania, e, odkryliśmy talenty, odkrywanie talentów takich typowo przedmiotowych, matematycznych, przyrodniczych czy historycznych u uczniów. No i tutaj największy taki nasz sukces to była uczennica klasy szóstej, e, która otrzymała tytuł laureata w konkursie z historii. Na trzy, cztery.
Trzy, cztery, tak.
Spadło, brawo.